Hej, dzisiaj znowu tak na szybko odnośnie kolejnego pytania, jakie często dostaję od ludzi na starcie, jeszcze w ankiecie. Jak zanim ktoś do mnie trafi, to trzeba wypełnić ankietę, zrobić wywiad. No i tam już się pojawia często, ile może mi to zająć, w jakim czasie schudnę, ile kilo. Nie da się odpowiedzieć, nie ma opcji, żeby komuś udzielić odpowiedzi jakiejś konkretnej, jaki czas jest potrzebny, bo jest to tak złożona sprawa, na którą nie ma żadnej gotowej recepty. Są jakieś tam schematy, według których się należy trzymać, zachować, żeby gdzieś ten proces kształtowania sylwetki, zazwyczaj chodzi o odchudzanie, o redukcję, żeby ten proces przeprowadzić, ale nie ma możliwości udzielić komuś odpowiedzi, czy to zajmie 2, 3 miesiące, czy 7, ponieważ wszystko jest tak mocno indywidualną kwestią, na cały ten proces kształtowania sylwetki ma wpływ bardzo wiele czynników. I takie podstawowe, no to zależy, jaki pułap mamy startowy. Całkiem inaczej można założyć spadek wagi u osoby, która ma nadwagę 15 kg lub otyłość 20-30 kg, a inaczej u osoby, która jest skinny fat, czyli BMI pokazuje, że jest przyzwoita waga, natomiast są tylko cyferki, ale kompozycja składu ciała już pokazuje, że jest kiepsko, czyli ta tkanka tłuszczowa jednak zalega na naszym ciele i tutaj oczywiście będzie to znacznie inaczej się rozkładało czasowo. U osób z nadwagą, u osób otyłych waga może spadać 3-6 kilo w pierwszy miesiąc, a u osób skinny fat może spaść pół kilo albo nawet może wzrosnąć, bo miałem przypadki dziewczyn, że w pierwszym miesiącu po wprowadzeniu treningów siłowych i zmianie stylu żywienia nagle waga wzrastała, ale summa summarum na końcu po miesiącu, tym pierwszym porównawczym, gdzie porównuje się zdjęcia, dochodziło do tego, że sylwetka już wyglądała znacznie inaczej. Natomiast kolejna sprawa, jaka ma wpływ na kształtowanie, na odchudzanie, na utratę wagi, no to jest głównie zdrowie. Często jest tak, że komuś się wydaje, że jest zdrowy, w ankiecie pisze, że wszystko ok, ale o wielu rzeczach nieraz po prostu nie wiemy, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że mamy jakieś problemy zdrowotne, które mogą utrudniać proces kształtowania sylwetki. I tutaj głównie chodzi o hormony, o jakieś problemy dotyczące na przykład insulinooporności, Często też jest taka kwestia, też mówiłem ostatnio, metabolizm. Wystarczy, że ktoś do tej pory miał źle prowadzone żywienie, głodówki dłuższe, krótsze, metabolizm zajechany i to już wystarczająco może utrudnić wszystko. Hormony, jedna wielka niewiadoma. To jest tak, człowiek z problemami hormonalnymi to jest taka bombka tykająca i nigdy nie wiadomo, co z tego będzie, co się podzieje. Natomiast wszystko i tak wymaga czasu. Więc tutaj ja zawsze też każdemu powtarzam, to, że coś nie idzie w trakcie, żeby się nie zrażać. Bo jeżeli ktoś się podda, bo nie ma efektów, nie mówię, bo nieraz dziewczyny mi piszą, że po tygodniu nie ma efektów, załamane, bo nic nie drgnęło. No to jest już takie troszkę dziwne takie podejście, ale jeżeli ktoś nie ma po miesiącu czy po dwóch efektów, zawsze powtarzam, nie poddawaj się, nie możesz się poddać, bo to, że nie masz efektów, to nie znaczy, że ich nie będziesz miał czy miała nigdy, bo wiele rzeczy musi się wyregulować w naszym organizmie. A ponadto, co z tego, że nie mamy efektów cielesnych, typu waga nie spada, nie zmienia się ta sylwetka, ale notujemy jednak zmiany w innych aspektach naszego życia. Ćwiczymy, więc mamy inną wydolność, inną kondycję, inną siłę, likwidujemy dolegliwości zdrowotne, często, znaczy bólowe, często zmienia się nasz komfort życia, pewność siebie, poprawia się nasze codzienne funkcjonowanie, jakość snu, więc na wielu, wielu płaszczyznach trzeba rozpatrywać progres i tak sobie to trzeba analizować, dlaczego warto zmienić styl życia i ruszać się, nawet jak nie ma to przełożenia na spadek wagi większy lub mniejszy, bo często tak jest, że nie ma tych efektów. To nie jest tak, że każdy, kto zacznie redukcję i wprowadzi aktywność, to już ma jak w banku, że wszystko będzie się zmieniać. Absolutnie. I to też nie działa tak, bo często słyszałem opinię, a mam trenera albo wykupiłem pakiet u trenera, wszystko będzie super. No niestety, tak to też nie działa, bo często jest tak, że plany mogą być ze złota. Ja mogę w domu tańczyć na rzęsach, modlić się, żeby każdy miał efekty. Nie działa to tak. Zbyt wiele innych czynników wpływa na to, czy jest progres, czy nie. I bardzo często osoby właśnie myśląc, że już mają plany od trenera, mogą sobie tak na luzie podchodzić, bo i tak robota będzie zrobiona. No nie, można się przejechać. Więc to są takie główne czynniki. Dochodzą jeszcze sprawy związane z naszym własnym podejściem do kształtowania sylwetki. Są osoby, mam takie i ja wiem, po miesiącu już jestem w stanie powiedzieć, kto się przykłada i kto będzie miał efekty i kto ma lub nie ma efektów i dlaczego.
I tutaj jest samo zaangażowanie, podejście do tematu, przykładanie się do treningów, przykładanie się do żywienia, brak podjadania, brak oszukiwania, brak odstępstw od diety, od aktywności. Tu po prostu trzeba zapieprzać. I jeżeli ktoś się naprawdę przykłada, nie ma problemów zdrowotnych, które gdzieś tam są ukryte, albo są takie, no po prostu, że wiemy i mamy tą świadomość, to też jest troszkę łatwiej, bo możemy w razie czego znaleźć wytłumaczenie. No nie idzie, bo wiemy już od jakiegoś czasu, że mamy problemy zdrowotne. Ale jeżeli ktoś się przykłada, nie ma problemów zdrowotnych i ktoś naprawdę zapiernicza, poświęca się, zawsze osiągnie swój cel. I ja wiem, które osoby tak się przykładają, a które po prostu im się wydaje, że się przykładają. Bo też często jest tak, że dziewczyny piszą: zrobiłam super trening cardio, 40 minut. I ja widzę takie dziewczyny po siłowniach, to trening cardio u nich wygląda, ale potem są no mega, się chwalą wszędzie, że super trening odwalony. To jest pogaducha z koleżanką na bieżni, przeglądanie fejsa, tętno takie pewnie byle jakie, byle się ruszać, taki marszobieg bardziej. A obok jest dziewczyna, która wylewa siódme poty, zapierdziela, skupiona, tylko muzyka, słuchawki na uszach i robi swoje. Trening tu wykonany i tu wykonany. Jednak i jeden, i drugi trening całkiem inaczej przełoży się na wydatek energetyczny. Tak samo jest z treningiem siłowym. Są osoby, które idą na trening siłowy i machają sobie tak hantelkami i wydaje im się, dobra, zrobiłam super trening, jest fajnie. No ale jest druga osoba, która jak idzie na trening siłowy, robi ten trening naprawdę konkretnie, że to ma być opór, to ma być wysiłek. Więc tutaj dochodzą takie kwestie naszego zaangażowania, samodyscypliny, brak podjadania. I jeszcze też znaczenie ma, często dziewczyny piszą, że co ma wpływ na przykład antykoncepcja hormonalna. Bardzo duży ma wpływ. Jeżeli mamy źle dobraną antykoncepcję, jednak jest to ingerencja w nasze hormony. Też może bardzo mocno utrudniać i miałem parę dziewczyn takich, co miesiącami nie miały progresu żadnego. Parę dziewczyn zastosowało się do wskazówek, odstawiły antykoncepcję i nagle po jakimś czasie wszystko zaczyna ruszać, jest progres, zaczyna wszystko iść w dobrą stronę. Więc to może też mieć znaczenie. Kolejna sprawa, no to jest ogół podejścia. I tutaj też psychika ma bardzo duże znaczenie. Nie możemy sobie wyśrubowanych celów zakładać i nie możemy fiksować na punkcie całego procesu kształtowania sylwetki, odchudzania się. Jeżeli zbyt bardzo będziemy mieli parcie na cały ten proces, no to to też może się obrócić przeciwko nam. Kolejna sprawa, nadgorliwość. Za dużo, nic dobrego. Więcej nie znaczy lepiej, bo często ludzie myślą, że jak zbyt nisko zejdą z kaloriami, będzie lepiej. Jak dadzą 6-7 razy w tygodniu trening, będzie lepiej. Nic, absolutnie. Trzeba wszystko tak rozplanować, po to są plany, żeby stopniowo zaskakiwać organizm, stopniowo pogłębiać deficyt, czyli w trakcie redukcji zaczynamy od wyższych kalorii, stopniowo pogłębiamy deficyt, mamy różne narzędzia, ucinamy kalorie z jedzenia albo po prostu dodajemy aktywność stopniowo, żeby organizm zaskakiwać. Nasz organizm się szybko adaptuje do danej sytuacji i jeżeli my od samego początku wystartujemy z 7 treningami w tygodniu albo 8, to jak my później zaskoczymy organizm? Jak będzie adaptacja? Nijak. Jeżeli będziemy dokładać w nieskończoność aktywności, w pewnym momencie przeciążymy KUN, centralny układ nerwowy, będzie bunt, będzie stagnacja, nic nie zrobimy. Jeżeli wystartujemy od zbyt dużego deficytu, co zrobimy później, z czego utniemy? Z niczego, braknie nam energii, paliwa, jedzenie to jest nasze paliwo, więc trzeba po prostu stopniowo ucinać, a nie zaczynać od dużego deficytu, bo w pewnym momencie dojdziemy do granicy BMR, a tu już się zaczynają schody i wtedy już sobie zaczynamy szkodzić, jeżeli zbyt długo będziemy poniżej BMR, bo zaczną się problemy hormonalne i właśnie problemy z metabolizmem. Więc tak mniej więcej to wygląda i nie ma recepty. Ja jak z doświadczenia przerobiłem może gdzieś przez te wszystkie lata ponad 1800 osób, jak tak gdzieś liczyłem kiedyś razem z żoną, i średnio 2 na 10 osób nie ma żadnego progresu albo bardzo, bardzo mały. To nie jest tak, że każdy, kto wystartuje, zaczyna, ma super rezultaty. 2 na 10 zawsze gdzieś tam w tej grupce będą miały albo zerowy progres i tu się trzeba szukać przyczyny wtedy w trakcie, bo wiadomo, że każdemu zależy, żeby było dobrze. Mi jako opiekunowi, trenerowi, ja staję na głowie, żeby jak najlepiej poprowadzić podopiecznego, żeby ten podopieczny był zadowolony, ale nieraz prowadzi się wszystko jakimś tam schematem, książkowo, bo są pewne metody, które trzeba zachować. Zbilansowana dieta, prostota, odpowiednio dobrany trening, plan ułożony i się jedzie. Jeżeli po miesiącu nie ma progresu, jeszcze okej, ponieważ też trzeba wiedzieć, że nasz organizm potrzebuje czasu. Pierwsze 2 tygodnie to jest tak zwany okres adaptacyjny organizmu do zmian. I przez te 2-3 tygodnie, u niektórych może trwać 4 tygodnie. To nie jest tak, że u jednego ruszy po tygodniu waga, to że u drugiego też, bo może ruszyć po miesiącu. I ten okres adaptacyjny to jest taki okres na przeczekanie. Natomiast potem już zaczyna się obserwacja. Jak po 2 miesiącach nie ma progresu albo są jakieś strasznie duże skoki wagi, no to należy sobie zapalić lampkę czerwoną i obserwować bardziej. I jeżeli po tym pierwszym etapie redukcji, który zazwyczaj trwa 3 miesiące, nie ma progresu ani w wadze, w sylwetce tak średnio, obwody średnio, no to wtedy trzeba analizować. I zazwyczaj na pierwszy ogień bierze się metabolizm.
I tutaj robi się przerwę na regenerację, odpoczywa się na swoim zerze albo nawet na małej nadwyżce parę tygodni. 3, 4, 5. I potem się robi kolejną redukcję, tylko już troszkę w innym schemacie. Miesza się trochę z cardio, miesza się trochę z siłowym, troszkę od innej podaży kalorycznej. I jeżeli metabolizm się wynormuje, ureguluje przez ten okres pierwszej redukcji i regeneracji, to wystartuje wszystko. Jeżeli nadal nie, no to niestety już wtedy jest ewidentnie problem gdzieś natury zdrowotnej i trzeba robić badania, zgłębiać temat, szukać. I dlatego ja zawsze powtarzam, nie można się poddawać, bo jeżeli człowiek się podda, wraca do punktu wyjścia, a z punktu wyjścia zaczynasz się cofać, więc jest tylko i wyłącznie gorzej, bo ty nie zmieniasz nic, totalnie. A tak, robiąc cokolwiek, zawsze poprawiasz jakieś inne gdzieś tam parametry w swoim życiu, dlatego warto. I wtedy też trzeba po prostu szukać przyczyn. Trzeba iść do specjalisty jednego, drugiego, robić badania, bo to nie jest normalne, że ktoś ma deficyt stopniowo obcinany, bo ja nie mówię o głodówkach, o jakichś szybkich drogach na skróty, tylko o prawidłowym prowadzeniu. Jeżeli ktoś przez taki okres czasu nie ma rezultatów, metabolizm w miarę powinien być już wyregulowany dobrym prowadzeniem i nadal nic, to już wtedy trzeba się zgłębić w temat i szukać problemów zdrowotnych. I prędzej czy później człowiek, nieraz drogą dedukcji, nieraz badaniami, łącząc jedne, drugie fakty, dochodzi do jakiegoś wniosku. Dlatego tak ważne jest też prowadzenie dziennika, notatki, obserwacje, pomiary. Mamy podgląd, czy waga systematycznie spada, czy są skoki wagi, góra, dół, stagnacja, jak nasze ciało się zachowuje, kiedy funkcjonujemy dobrze, po jakich makroskładnikach, w jakich porach posiłku, w jakiej aktywności. Więc to też ma ogromne znaczenie, żebyśmy obserwowali swoje ciało, wyciągali wnioski i wtedy drogą dedukcji, drogą obserwacji dojdziemy prędzej czy później do jakichś wniosków. Więc tak mniej więcej by to wyglądało. Nie ma żadnej recepty gotowej na każdego. Na 100 osób coś zadziała, przyjdzie 101 osoba i nie zrobi się nic. Więc nie można się też nigdy porównywać do kogoś, bo to, że komuś spadło tyle i tyle kilo w takim i takim okresie czasu, nie znaczy, że u nas poleci tak samo. U jednych może iść waga szybciej, u innych może iść obwód szybciej. U jeszcze trzeciej osoby będą zmieniać się głównie parametry sylwetkowe, dlatego najlepiej robić porównania zdjęciowe. Zdjęcia to jest najlepszy wyznacznik progresu, nie waga. Obwody też nie do końca, tylko właśnie zdjęcia. One najlepiej pokazują i to tak właśnie na przestrzeni co 4 tygodnie. Nie mierzmy się za często, nie róbmy zdjęć za często, nie ważmy się za często. Waga 2 razy w tygodniu wystarczy. Środa, sobota, niedziela, żeby na podstawie tych kilku tygodni, jak mamy 8 czy tam 6 pomiarów, już mamy jakiś podgląd, czy mamy właśnie tendencję do skoków, czy do spadku systematycznego. Zdjęcia co 4 tygodnie, obwody co 4 tygodnie wystarczą.
I robić swoje, czekać. I co ma być, to będzie. Zawsze każdy dzień i tak nas zbliża do jakiegoś sukcesu, więc nie można się poddawać. Zbyt dużo ludzi poddaje się za szybko na starcie i najgorsze to jest, jeżeli sobie przyjmiemy wyśrubowane cele na samym początek i założymy, że tyle i tyle chcielibyśmy schudnąć, jeżeli nie schudniemy tyle w takim czasie, to zaczyna się spadek psychiczny, morale siadają, no i człowiek odpuszcza. Więc najważniejsze to po prostu działać, robić swoje, nie poddawać się, a co ma być, to będzie. Czy schudniemy 2 kilo, czy schudniemy 7 i tak będziemy do przodu przed to, co było miesiąc, 2, 3 miesiące temu. Więc zawsze warto coś robić. A jakie będą rezultaty? Czas pokaże. Recepty nie ma.